Dzień dobry kochani, zadzieram kiece i lecę. Polacy za granicą. Dzisiaj spotykam się z Tomaszem, Tomkiem. Tomku, przedstaw nam się proszę.
Dzień dobry, witam wszystkich. Tomek Łysy z Kanarów, z YouTube'a. Od 3 lat na Gran Canarii, cóż mogę więcej powiedzieć. Mieszkam, żyję, cieszę się.
Dlaczego wybrałeś Gran Canarię, a nie na przykład Teneryfę albo Lanzarote?
A słyszałeś kiedyś o Pozo Izquierdo?
Słyszałam.
Okej, to dla tych, co nie słyszeli, jest to kultowy spot windsurfingowy, taka powiedzmy dla windsurferów trochę mekka jak dla innowierców. Także to jest jeden powód, no po prostu pierw wiedziałem, gdzie jest Pozo Izquierdo, potem gdzie Gran Canaria, gdzie Kanary i że to Hiszpania, także sentyment pozostał. A dwa, że jest to po prostu kontynent w miniaturze, czyli jest wszystko. Są wydmy, czyli jest pustynia, są kaniony, są góry, lasy, no wszystko, no i ocean oczywiście najważniejsze. A trzecie, simply po prostu <laughs> najlepiej znałem Gran Canarię i była najciekawsza.
Dodajmy, że jest grudzień.
Dodajmy, że jest grudzień, no.
I wygląda to właśnie tak.
No tak jak być powinno w grudniu, no moi drodzy, słuchajcie, no to jest właśnie zima, tak powinno być, przynajmniej jak dla mnie, moim skromnym zdaniem.
Dasz się zaprosić na kawę i pogadamy jeszcze trochę?
No tobie dam się, no niech będzie.
Idziemy.
<laughs>
No to zdrówko, Tomku.
Tak jest.
Pod ten piękny, słoneczny dzień. Co by nie zaczęło padać, bo już się oczywiście chmury zbierają.
Oczywiście. Como siempre w Las Palmas, że tak przerwę. <laughs> Ale lecimy.
Tomek jest zwolennikiem południa na tej wyspie.
Oczywiście. Ambasadorem tak zwanym. Ale dobrze.
No to powiedz mi, jakbyś miał wybrać trzy takie miejsca, które najbardziej tutaj na wyspie lubisz, to co by to było?
Ale mówimy w miastach, czy outdoor, czy ogólnie?
No nie, powiedzmy, że zobacz, wyjeżdżasz z Gran Canaria i wracasz później na 3 dni i każdego dnia możesz zobaczyć jedno ze swoich ulubionych miejsc. To gdzie jedziesz?
No to oczywiście jadę, jeżeli mówimy o górach, Roque Nublo, całą wycieczkę Pico de las Nieves, najwyższe szczyty, czyli całe centrum wyspy. Niesamowite widoki to jest jedna rzecz, dla kierowcy niesamowita frajda. <laughs> To jest druga rzecz. Także śmiało, na hajki jest bardzo fajnie, bardzo bezpiecznie. To bym uznał jako rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, no oczywiście ocean, nie może być inaczej. I to pod każdym względem, mówimy tutaj surfing, windsurfing, pod wodą, na wodzie, snorkeling, freediving, diving tak samo. A dla tych, którzy nie lubią oceanu, a jednak chcieliby coś zobaczyć, to na przykład rejs na delfiny, czy katamaran all inclusive, coś takiego, to bardzo fajna sprawa. No po prostu na pewno to ocean jest drugą rzeczą, jeżeli nawet nie pierwszą. Zależy kto co lubi bardziej.
Zabierzesz mnie na taką wycieczkę w góry?
A, w góry. <laughs> Podchwytliwe pytanie. <laughs>
Muszę wykorzystać moment, wiecie, jako pani dziennikarz w tym momencie.
Tak jest. Tak jest, tak jest.
No dobra, Tomku, ja się założę, że jest mnóstwo osób, które marzą o czymś takim, które patrzą sobie teraz na ciebie i myślą, a ten skubaniec sobie wymyślił i zamieszkał na Kanarach. Powiedz, czy jak przyjeżdżałeś tutaj, to czy było ci trudno, czy znałeś tu kogoś, jak to w ogóle wyglądało?
To znaczy ogólnie jak jest się zajebistym, to nic nie jest trudne. <laughs> Nie, a tak na poważnie to słuchajcie, to nie jest trudne. No, jesteśmy mieszkańcami Unii Europejskiej, w związku z tym każdy z nas ma prawo wziąć dowód, tudzież paszport i pojechać sobie do którego kraju unijnego chce i w nim mieszkać, z tego co mi wiadomo. I tak samo jest w Hiszpanii na Wyspach Kanaryjskich. W związku z czym, moi drodzy, pakujemy się w Ryanaira tudzież inną linię lotniczą, przylatujemy tutaj, wynajmujemy sobie na początek Airbnb bądź cokolwiek i zaczynamy żyć. To zaczyna się szukanie apartamentu. Oczywiście, jak ja tutaj mieszkam już kilka lat, to troszeczkę łatwiej było to zrobić wcześniej niż teraz, jeżeli chodzi o zdobycie pracy i takie rzeczy. Zresztą ja zawsze wszystkim powtarzam, że Gran Canaria jest najlepszym miejscem do życia, ale najgorszym do zarabiania pieniędzy. Więc taka moja rada, ogarnijcie pracę zdalną, czy gdzieś własny biznes, czy miejcie oszczędności. No i wtedy jest po prostu bombastycznie.
No dobra, jakie są średnie zarobki?
Średnie zarobki? <laughs> To zależy. Uwielbiam, uwielbiam. To jest tak samo jak z apartamentami, słuchajcie. Jeżeli mówimy o Maspalomas, no to strzelałbym w 1000-1200, może netto, coś takiego. Natomiast często na barach czy gdzieś można znaleźć 6 dni w tygodniu pracę, czyli no jakby jest troszeczkę więcej. No nie jest to też taka łatwa praca, no na południu się kariery nie zrobi, no jest to tylko i wyłącznie turystyka. Teraz jest troszeczkę słaby na to okres, jak wspomniałem, natomiast generalnie w to bym celował, może z tipsami będzie trochę więcej. Ja akurat nie pracowałem nigdy w barze, więc nie wiem. Teraz jestem na własnej działalności, więc jakby to też nie jest miarodajne, ale jeżeli ktoś myśli, że będzie miał 2000 euro, no to może się głęboko, głęboko zdziwić.
No dobra, jeżeli chodzi o koszty życia, ile kosztuje wynajęcie kawalerki, powiedzmy, ile kosztuje jedzenie, cała reszta, po prostu jakby ile miesięcznie musisz wydać?
Zależy. <laughs> Po prostu uwielbiam to, słuchajcie. Moi drodzy, pierwszy apartament kawalerkę wynająłem za 450 euro, później one bedroom za 500, tutaj rachunki były wliczone w cenę, więc jakby to jest coś w tym stylu. Teraz może być troszeczkę taniej w dobie COVID-u, ale natomiast teraz znalazłem apartament po 80 metrów strzelam, 3 sypialnie, 3 bedroomy, salon, za 500 plus rachunki w San Fernando, czyli na południu. Więc ceny są naprawdę zmienne. Natomiast dwa z tych apartamentów, które miałem, w ogóle nie były na rynku, więc jakby jak się kogoś zna, no to jest troszeczkę łatwiej, bo ceny rynkowe mogą być odrobinę droższe, aczkolwiek w dobie COVID-u można by było zapewne coś uszknąć.
Okej, a jeśli chodzi o transport na wyspie, powiedz, Wiem, że ty poruszasz się swoim samochodem, więc może nie do końca będziesz wiedział, ale czy jeżeli ktoś przyjeżdża tutaj na wakacje, to myślisz, że bez samochodu jest w stanie zobaczyć wyspę?
<laughs> No właśnie. Okej. No oczywiście zawsze może wziąć przewodnika po wyspie, który pokaże wyspę na przykład. Można korzystać z komunikacji masowej, aczkolwiek nie pakowałbym się wtedy w góry, bo można się głęboko zdziwić. Ale po wybrzeżu tak, jak najbardziej można autobusem jechać niemal w każdą stronę, szczególnie Las Palmas, południe czy Mogan, to jest jakoś w miarę dobrze skomunikowane i można by. Natomiast nie polecam gór wtedy.
Jak wygląda sytuacja z COVID-em w tej chwili na wyspach i czy warto przylecieć tutaj na wakacje w tej chwili?
Okej, sytuacja z COVID-em jest bardzo, bardzo pod kontrolą, szczególnie na Gran Canarii i mniejszych wyspach. Na Teneryfie pojawił się malutki problem, ale nie nazywam tego takim problemem, jaki jest w Europie, ok? Współczynnik zarażeń był około 30 kilku osób, jak ostatnio sprawdzałem, na 100 tysięcy, więc dosyć, dosyć nisko. Jedyne co, to naprawdę trzeba uważać na maski, trzeba je nosić po prostu niemal, niemal wszędzie. Centra handlowe, ulice, no to wiadomo, ale również przy plaży gdziekolwiek. Na plaży już nie trzeba, w wodzie nie trzeba, aczkolwiek już przy plaży, gdzieś tam na przykład idąc z samochodu na surfing, znajomy dostał karę, nie pamiętam teraz 5 dych czy stówę, za to, że przeszedł przez ulicę bez maski, mając deskę w ręce i piankę na sobie, więc jakby z tym są bardzo, bardzo serio. I teraz, czy warto tu przyjechać? Uważam, że bardzo, bardzo warto, ale dla tych, którzy chcą zobaczyć prawdziwą Gran Canarię, chcą zobaczyć Gran Canarię na zewnątrz, nie disco, no bo teraz wszystko zamykane jest o 12, jak dobrze pamiętam, to jest raz. Dwa, no nie ma tyle ludzi, jest może jakieś 6-8% turystów, więc nie za dużo. Natomiast dla outdoorowców, dla kogoś, kto chce zanurkować, chce pojeździć po wyspie, no to jest dużo mniej turystów i można naprawdę fajnie wypocząć. Plaże puste, przykład lekkie chmury, jak na przykład teraz, niedziela rano, plaża San Agustin, byłem tylko ja i ratownicy. No, mistrzostwo świata, także no jest fajnie, <laughs> polecam.
Jeśli chodzi o to, co mówisz o maskach, to jak dla mnie to jest kwestia przyzwyczajenia i ja tutaj będąc przez miesiąc po prostu jest to tak normalne, że wychodząc z domu zakłada się tę maskę, że właściwie dodajmy, że na plaży maski mieć nie trzeba, więc jeżeli się już opalamy i leżymy sobie na plaży czy pływamy, to maskę można legalnie ściągnąć, prawda?
O, oczywiście, tak.
Jasne, a jeżeli chodzi o testy, wiesz, jak wygląda w tej chwili sytuacja, jeżeli ktoś chciałby przylecieć?
No tak, teraz generalnie wymagają testów PCR bądź antygenowych. Trzeba zrobić je na 72 godziny przed wyjazdem ze swojego kraju i mieć je przy sobie. Z tego co wiem, to sprawdzają je na lotniskach wyrywkowo, no ale kary idą w tysiące euro, więc są dotkliwe. Tak więc no, sugeruję się po pierwsze zrobić sobie ten test, a po drugie śledzić sytuację na bieżąco, ponieważ te przepisy zmieniają się dosłownie co tydzień, dwa, więc jakby co chwilę Hiszpania dostaje zielone światło, czerwone światło od różnych krajów. Dużo Polaków mieszka też w innych krajach jak Anglia, Niemcy, więc jakby no tutaj regulacje trzeba sprawdzać dosyć, dosyć często, bo niestety się to zmienia bardzo dynamicznie.
Jasne. Okej. Tęsknisz za Polską?
Tak, tęsknię, no kajaki na rzece, tutaj nie ma rzek, to na pewno tęsknię, wiadomo, ludzie, dobre, mamy jedzenie, też tęsknię za rodziną, tęsknię, tak. Tęsknię się, mieszkając za granicą, każdy tęskni nam, pierdolą ci, co mówią, że nie tęsknią, zawsze w sercu gdzieś jest Polska. Natomiast ja nie lubię zimy, więc jakby no, <laughs> jest to <laughs> utrudnione mieszkanie tam, dokładnie.
Kwestia wyboru, jasne. Jeszcze jedną kwestię chciałabym taką trudną z Tobą poruszyć, dlatego że w polskich mediach dużo się słyszy o tym, że ojej, imigranci z Afryki na Kanarach przypływają łodziami masowo i po prostu jest katastrofa i nie warto już na Kanary lecieć, bo tutaj są tylko po prostu imigranci.
Okej. Mhm.
No i teraz pytanie do Ciebie, czy w ogóle wiesz coś o tym i jak to faktycznie wygląda, czy naprawdę jest ich tak wielu i czy naprawdę widać ich na ulicy, czy jest niebezpiecznie przez to na wyspach?
Mhm. No jednego masz przed sobą, ja jestem też emigrantem, prawda, więc jakby rozumiem, że chodzi ci o tych nielegalnych emigrantów, co przypływają, tak.
Oczywiście.
No jest to problem, w tym roku bardzo widoczny, przepłynęło w 10 miesięcy ponad 20 tysięcy ludzi z Afryki Północnej i Środkowej, czyli z Maroka, no i czarni emigranci, nazwijmy to w ten sposób. Czy jest to problemem? No na pewno to kosztuje troszeczkę, bo byli rozmieszczeni w hotelach, natomiast widoczne jest to w określonych miejscach. No, z natury leniwi są ci ludzie, za daleko nie ruszają się, w związku z czym można ich znaleźć w promieniu kilometra, dwóch od hotelu. Wyjedziecie za miasto i nie widzicie zupełnie nikogo, w ogóle byście o tym nie wiedzieli. Nie spotkałem się z żadnym przypadkiem jakiejkolwiek agresji z ich strony, gdzie wręcz podpuszczałem ich, chodząc telefonem koło nich, gdzieś tam coś nagrywając, biegając, jeżdżąc na rowerze, wszystko. Jakby nieprawdą jest, że tu jest drugi Rimini i tak dalej, w ogóle nie wiem, ludzie mają naprawdę wspaniałą wyobraźnię. 100% bezpiecznie w ogóle. Ostatnio wracałem z siłowni, to już ich tak nie widuję, także albo ich zamknęli <laughs> gdzieś tam, albo ich już wywieźli na kontynent. No prawda jest taka, że ich prędzej czy później wywiozą do Hiszpanii, na kontynent, a stamtąd sobie już powędrują do Niemiec, do Anglii, no gdzie jest lepszy socjal, także są, widać ich można, zobaczyć ich można jak wiesz gdzie, natomiast w żaden sposób nie są niebezpieczni, dementując to wszystko, jest 100% okej. Jak mówiłem wcześniej, polecam, jest rewelacyjnie, więc nie ma się co bać.
Ostatnie pytanie do Ciebie.
Mhm.
Czy wrócisz do Polski?
No jasne, na wakacje. <laughs>
Dziękuję Ci, Tomaszu, serdecznie.
Dziękuję również.
Bardzo miło mi było Ciebie poznać. Mam nadzieję, że zabierzesz mnie w te góry. A Was, kochani, bardzo proszę o subskrypcję. Zostańcie ze mną. Będziemy zwiedzać Gran Canaria. Mam nadzieję, że z Tomkiem również. Do Tomka możecie zajrzeć na Łysy na Kanarach. On też jest na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku i wszędzie, wszędzie. Także dzięki Wam serdeczne. Zostańcie z nami. Pa!
Yo.